A te chłopaki mówili, ale zgrabna sylwetka, bo ja byłam taka szczupła, jak byłam. Tutaj był...
Jeszcze stylo, stylowo pani ubrana jest tutaj.
A...
Muzyczne spacery po Wrocławiu zapraszają Bartłomiej Kot i portal wrocław kropka p l. Zabieram dzisiaj Państwa na spacer po Placu Solnym, czyli na plan piosenki Kwiaciarki. Kiedyś ta piosenka nosiła tytuł Kwiaciarka i student. Jest bowiem historią zauroczenia, któremu uległ pewien ubogi student, przechadzający się często pośród stoisk z kwiatami na Placu Solnym. Od razu zaznaczę, uprzedzając Państwa pytania, które się zwykle przy okazji tej piosenki pojawiają, że choć pisałem pieśń w moich czasach studenckich, nie utożsamiam się z podmiotem lirycznym, albowiem nigdy jakoś nie zdarzyło mi się ulec zauroczeniu kwiaciarką pracującą na Placu Solnym. Być może za rzadko kupuję kwiaty. Ale to się zmieniło. Nigdy nie mów nigdy. Przygotowując tę audycję, spotkałem panią Feliksę, która od pięćdziesięciu dwóch lat trwa na swoim stanowisku razem z kwiatami na Placu Solnym i sprzedaje te kwiaty wszystkim, którzy chcą kupić. W jej ponad pięćdziesięcioletniej historii pracy na tym miejscu nazbierało się mnóstwo ciekawych, pięknych i trudnych historii. Między innymi pojawił się pewien student, który być może jest studentem zaklętym w podmiocie lirycznym tej piosenki. Z naszej długiej rozmowy z panią Feliksą wybrałem dla Państwa na dziś tylko kilka wątków, ale mam nadzieję, że one wystarczą i sprawią, że będą Państwo, tak jak i ja, pod urokiem tej wspaniałej kobiety.
To proszę, mój syn tyle lat miał, siedem lat jak tu przyszedł.
Mhm.
I te stoisko było. To było dużo pieniędzy za to się...
Właśnie, ja tak sobie zerknę na to zdjęcie, czarno-białe zdjęcie właśnie z, jeszcze z sześćdziesiątych lat i, i taka lada jest tutaj.
Tak,
I pełno kwiatów w wazonach, w wiadrach stoi.
tak, tak. Tak, bo tak było.
Mhm. W tle rynek wrocławski, tutaj chyba jest, czy, czy Plac Solny.
Tutaj... O, pocztówki mi robili.
Mhm.
O, tutaj jestem na pocztówce, tutaj jestem na pocztówce.
I tu pani, pani... O, super.
Teraz proszę pana.
Pocztówki z Wrocławia z panią Feliksą specjalne. I te parasolki dwie na początku była pani i ta druga kwiaciarka, tak?
No. Tak, a później po, po kolei, po kolei było siedem czy osiem.
Przechodzą mnie ciarki, gdy widzę kwiaciarki, choć każda na sobie ma kurtkę i buty. Nie patrzę im w oczy, gdy koło północy sam prędko przechodzę przez Plac Solny w lutym.
To są piękne zdjęcia, to przychodzili takie.
Tak, to jest zdjęcie z, y, chyba z Barbórki jakiejś, nie? Albo z jakiejś, ponieważ tu są górnicy na zdjęciu i dziewczyny ubrane w stroje ludowe.
Tak, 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 tak. Tak, tak. A my miały kwiaty, kiedyś to żeśmy polnymi kwiatami handlowali, bo tu nie chcieli nam Te kwiaciarnie były, a to był...
Czyli szło się na pole, zrywało się kwiaty po prostu?
Nie, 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 to przynosiły panie już pęczki. I myśmy od nich kupywali, bo miały ogródki.
Aha.
Tam, wie pan, hodowały te kwiaty.
Rozumiem, tak, tak. Czyli, czyli nie jechało się na giełdę gdzieś, tylko po prostu przynosili ludzie ze swoich.
Nie, nie, po, po, po całej Polsce żeśmy jechali. To myśmy tak nie jeździli, jak nie było tak jak teraz. Wie pan, te, teraz to jest lepiej, bo jadę na giełdę, później panu jeszcze pokażę.
No jak album tak przeglądamy, to jest kolorowe życie wśród kwiatów jednak, tak.
Tak, ale tylko powiem panu, że bardzo były dla mnie troszkę nie za bardzo, bo ze względu, że mi bardzo dokuczały.
Czyli z zewnątrz to takie życie wśród kwiatów kolorowe, ale w środku dużo problemów zawsze jest, tak, tak.
Tak. Ale ile problemu miałam, Pro, bardzo źle, ale musiałam pracować i nie dałam się.
Okrutna ta zima, bo czy ją wytrzyma kwiaciarka, co we mnie ma fana. Och, mieć tę odwagę zaprosić na kawę i wtedy jej dać tulipana. A jak wyglądały zimy wtedy? Czy się stało się też z kwiatami?
Zimno było, ale wtedy, powiem panu, stało się z kwiatami, jak deszcze bardzo padały. No i tyle lat tu stoję, powiem panu, i sama pracuję, bo miałam ekspedientki. To jedna mi pieniądze zabrała, wie pan. No takie były nieuczciwe. To ja mówię, jak ja mam mieć takie nieuczciwe, to ja sama. No i se sama pracuję. Mam dużo pracy, bo gotuję, piorę, sprzątam, ale sobie radzę. Obiad mam ugotowany, wszystko zrobione jak się należy. I wie pan, no i, i ludzie się dziwią nawet, bo ja mam osiemdziesiąt szósty rok. I wszyscy się dziwią, co ja robię. I mi zazdroszczą, taka była sąsiadka, to mi tak zazdrościła, że ja po schodach latałam. Wie, że tak szybko latam, że tak wszystko... No.
To skąd pani tyle energii ma?
No nie wiem, skąd ja mam tyle. Pan Bóg mi daje chyba, wie pan.
Sam prędko przechodzę przez plac Solny w lutym.
Byłam bardzo biedna, kogoś zostawiłam na chwilę, poleciałam. Tutaj taki student pomagał mi też, to jest wykształcony teraz i w ogóle. To też bardzo często go zostawiałam, bo se też parę złotych mu dałam za to, że mnie pomagał, że nosił mi stoisko, bo tutaj były takie chłopaki, że ale one piły wódkę, a ten chłopak się uczył, to wiedziałam, na co mu daję.
Lecz w płaszczu wciąż jeszcze studenckim się mieszczę i ciągle w kieszeniach mam zero. Pamięta pani, co studiował ten student?
A on w, w budowlance gdzieś był. Wie pan, jak ja go spotkałam po jakimś czasie? Poszłam na, na ten plac, co tutaj jest, idę, a on mówi, o, dzień dobry, pani Felu. A ja mówię, ojej, a skąd mnie pan zna, bo już się zmienił, wie pan, ja też się zmieniłam, ale ludzie mówią, że ja się nie zmieniłam.
Facet kupił wiązankę kwiatów i dużo drutu dali do frezji i proszę pana, i, i ona, ta dziewczyna, jaka była zadowolona jeszcze z tego wesela, to mi przywiozła ten szampan i, i proszę pana, i kiełbasy i wędliny. Mówi, dziękuję, bo pani mnie uratowała, bo jej piękną wiązankę zrobiła. No i
Ale bardzo się cieszę, że pani frezję wspomniała, bo to moje ulubione kwiaty są.
tak.
I słyszę czasami szczękanie zębami, chuchanie na frezję, nie w dłonie. Choć piękne są frezje, to przecież mróz je zje i frezji was będzie koniec.
I ja jestem do dziś dnia wszystkim, wie pan, serdeczna, dla wszystkich ludzi, nawet obcych, naprawdę. To trzeba. Nie możesz pieniędzmi, to pomóc jakoś inaczej. No.
Dobrym słowem, tak.
Tak, panie, co ja, no każdemu y, się staram. Zobacz pan, oto jest mój syn. No i tutaj wszyscy są. Tutaj te stoiska jak robili, widzi pan, to są te.
Plac Solny, piękny rysunek taki akwarelą Placu Solnego i tutaj też na tym rysunku pani stoisko, tak.
No. No widzi pan, no widzi pan wszędzie kwiaty.
Wśród słoneczników, wśród róż, tak, różne konfiguracje.
No, przez wszystkie kwiaty. No tutaj, tutaj w urzędzie, co mnie jednej pani zaniosłam bukiet, bo ktoś zamówił, no, no to też się kochał, czy coś ten pan jakiś, bo chciał, żeby tej pani zanieść bukiet. No i tak, no i mnie zaprosili tam, taka fajna pani, widzi pan, wiązanki wszystko jest.
Taka poczta kwiatowa.
Polnymi kwiatami żeśmy handlowali.
A invierno.
Jak zaczęłyśmy pracować pierwszy raz, nie było kwiatów, handlowaliśmy polnymi kwiatami, makami, chabrami, takimi z ogródka margaretakami, takimi różnymi polnymi kwiatkami i bardzo były wiązanki. Ale potem, jak po-, zaczęłyśmy troszkę handlować, no i pojechaliśmy do Poznania, bo nas ktoś wysłał, że tam dużo kwiatów i dużo jest szklarni. Pojechaliśmy do ogrodnika, on miał bakary róże. To były najpiękniejsze róże te bakary. I mówimy, wie pan co, to niech nam pan sprzeda, ile pan może. Wzięlibyśmy wszystkie kwiaty, ale nie mamy pieniędzy, ale byśmy panu oddały. Przecież my jesteśmy, dopiero na, założyłyśmy na Placu Solnym i byśmy chciały mieć wszystkie kwiaty, nie tylko polne. No i ten ogrodnik mówi tak, No to zabierajcie, dam wam bez pieniędzy. A jak dużo kwiatów, cały samochód żeśmy nabrały. Jedna druga, siedziałyśmy tak tylko tak, że skulone. No i przywiozłyśmy te kwiaty i te wszyscy mówią, przyszły i tak nam awantura, my nie powinniśmy kwiaty takie sprzedawać, a my powinniśmy te... Ale my nic. Sprzedawaliśmy, reklamę mamy już. No to zaczęłyśmy wszędzie jeździć po wszystkich ogrodnikach, dowiadywać się, gdzie jakie są i sprowadzali kwiaty i dopiero zaczął się handel. I tak,
I właściwie to pani rozkręciła tutaj ten handel z koleżankami, nie?
no rozkręciliśmy wszyscy. No wie pan, kwiaty są, przy kwiatach jest bardzo charuwa też. Trzeba ciężko pracować, trzeba, na przykład jak mi kwiaty zostaną, a żeby były ładne, no to trzeba podcinać codziennie i wodę zmieniać.
Walczę z myślami i łamię się, co mogę stracić. Do kawy mam wiersze, lecz ty za to pierwsze musiałabyś sama zapłacić. Przez te pięćdziesiąt dwa lata ile to kwiatów przeszło przez pani stoisko, nie?
Mm, ba, takie życie jest.
Tu są te starsze zdjęcia czarno-białe.
Te starsze, teraz te, te panu pokażę, bo ja muszę to poukładać sama.
Mhm.
To pierwsze zdjęcie jeszcze panu pokażę. O, pierwsza jak tu stałam.
Pod jedną parasolką.
Tak. I tutaj mi tak dokuczali, bo do mnie szły, bo ja ładnie kokardki takie robiłam ładnie. To te babki mówiły do tych panów, nie chodźcie tam, chodzicie tam do tej młodej, ona nie ma cycu ani picu, przepraszam, że oni tak. A ludzie, a te chłopaki mówili, ale zgrabna sylwetka, bo ja byłam taka szczupła jak byłam, tutaj był, a, a tutaj jestem jak mój syn biega, jak ja pod parasolką jestem, wie pan, no to jest ciekawe zdjęcia są, tylko mi tak podarli, o.
No jeszcze stylo, stylowo pani ubrana jest tutaj.
A tutaj moje zdjęcie.
No piękne.
No młoda byłam, jaka ładna, miałam tutaj, bardzo szczupła byłam, całe życie szczupła, nigdy się nie, nie, nie przytyłam, tylko tyle, ile ważyłam, tyle ważę.
Mhm.
I pracuję, może dlatego, że mam dużo energii i dużo pracuję. Bo ludzie się odchudzają, cudują. Mam koleżanki, to są puszyste, w ogóle takie, a ja zawsze jestem taka, jaka jestem. No nie wiem.
Jak kwiat.
A gdzie tam jak kwiat? Tyle lat, panie kochany.
A invierno febrero, invierno, invierno.
Przechodzą mnie ciarki, gdy widzę kwiaciarki, choć każda na sobie ma kurtkę i buty. Nie patrzę im w oczy, gdy koło północy sam prędko przechodzę przez plac Solny w lutym. Przechodzą mnie ciarki, gdy widzę kwiaciarki, choć każda na sobie ma kurtkę i buty. Nie patrzę im w oczy, gdy koło północy sam prędko przechodzę przez plac Solny w lutym. I słyszę czasami szczękanie zębami, chuchanie na frezję, nie w dłonie. Choć piękne są frezje, to przecież mróz je zje i frezji i was będzie koniec. Gdy marznie kobita, empatia rozkwita, szczególnie tej jednej mi szkoda. Ma twarz uśmiechniętą, lecz szczękę ściśniętą i woła, czy coś panu podać? Tak, tak, krzyczy serce, lecz co mówią ręce, że serce kieszeni nie czuje. Więc ciągle nieznany przechodzę stragany, mamrocząc, nie, nie, nic, dziękuję. Przechodzą mnie ciarki, gdy widzę kwiaciarki, choć każda na sobie ma kurtkę i buty. Nie patrzę im w oczy, gdy koło północy sam prędko przechodzę przez plac Solny w lutym. Przechodzą mnie ciarki, gdy widzę kwiaciarki, choć każda na sobie ma kurtkę i buty. Nie patrzę im w oczy, gdy koło północy sam prędko przechodzę przez plac Solny w lutym. Gdy będę bogaty, wykupię te kwiaty, zabiorę cię stąd nad Duero. Lecz w płaszczu wciąż jeszcze studenckim się mieszczę i ciągle w kieszeniach mam zero. Okrutna ta zima, bo czy ją wytrzyma kwiaciarka, co we mnie ma fana. Och, mieć tę odwagę, zaprosić na kawę i wtedy jej dać tulipana. A. Przechodzą mnie ciarki, gdy widzę kwiaciarki, choć każda na sobie ma kurtkę i buty. Nie patrzę im w oczy, gdy koło północy sam prędko przechodzę przez plac Solny w lutym. Przechodzą mnie ciarki, gdy widzę kwiaciarki, choć każda na sobie ma kurtkę i buty. Nie patrzę im w oczy, gdy koło północy sam prędko przechodzę przez plac Solny w lutym. Gdzieś między zaspami tak walczę z myślami i łamię się, co mogę stracić. Do kawy mam wiersze, lecz ty za to pierwsze musiałabyś sama zapłacić. Zapłacić.
Przechodzą mnie ciarki, gdy widzę kwiaciarki, choć każda na sobie ma kurtkę i buty. Nie patrzę im w oczy, gdy koło północy sam prędko przechodzę przez plac Solny w lutym. Przechodzą mnie ciarki, gdy widzę kwiaciarki, choć każda na sobie ma kurtkę i buty. Nie patrzę im w oczy, gdy koło północy. Muzyczne spacery po Wrocławiu zapraszają Bartłomiej Kot i portal wrocław kropka p l.